Dobra, witam was w drugiej części mojego singleplayera Bloons Tower Defense 5. No i dobra, zaczynamy. Nagrywam ten odcinek jeden po drugim. Nie wiem, bo tak nie wiem dlaczego, ale jest godzina 22:45, ale myślę, że to będzie ostatnie, co nagram dzisiaj. No i nie wiem, może jutro coś wrzucę jeszcze z kozakiem, może, nie wiem, pomyślimy jeszcze. Dobra. Już mamy już 30 rundę, zostało nam 2, 20, 20 jeszcze rund. No, dokładnie. Dobra, nie jest źle, nie jest źle. Dobra. Więc dobra, aha, ja miałem wam zaprezentować moją technikę tą. No i dobra, poczekajcie. Jeszcze to nie zastrzelę. Zbiję. Zapomniałem, dobra. A więc ulepszamy to. I tutaj mam tylko technikę, że jedną ulepszam na to, a drugą na to i potem biorę maksymalne. No i taka jest najlepsza, żeby tak brać, bo chyba, nie wiem, tak mi się zdaje, może jest lepsza, nie wiem, a może nie, nie wiem. No ale ja tak robię, że wiecie. No i potem to ulepszamy na maksa i to jest dobrą obroną i tyle. <laughs> Dobra. 30, 32. Strasznie w tej grze szybko mijają rundy. Ja myślę, że to jest 10 dopiero, a to jest 30 lub 20 któraś. No masakra. Szybko mijają rundy, a wydaje się, że krócej. No ale dobra, ulepszymy sobie teraz armatę, ja myślę. Dobra. Gdzie? Bumerang. Dobra. Teraz ninja, ninja na maksa. Teraz dobra, tylko podstawowego. Nie wiem, czy graliście, ale była taka gra, gdzie była taka małpka, która była taka 2D i były takie balony i trzeba było je zbić, że tak, nie wiem. Kurde. Jak to się nazywało? Co? Kurde. Nie wiem. Ale to jest, myślę, że to jest niepodobne, to jest tylko dalsza część, nie no, nie wiem. Jest po prostu lepsza część tamtego, o wiele lepsza. Dobra, ulepszamy. Teraz sobie ulepszymy naszego maga, który, no może nie jest taki dobry, ale tak jest. No ja jeszcze, jeśli będę mógł, o, czekajcie, to ja to ulepszę na maksa, pokażę wam taki fajny coś. Dobra.
Dobra, będziemy zbierać na to, potem wam pokażę, że jak widzicie, tutaj mam jeszcze Special Agents, czyli to są tacy specjalni agenci, którzy można kupić za kasę, którą się dostaje. No bo jak skończymy jedną rundę, czyli jak będziemy mieć już ten 50 na 50, czyli skończona runda, to dostajemy tam kasę ileś. Ja gram na easy, a więc chyba za easy jest 15 kasy. Ale jest też co dzień, jeśli się nie mylę, jest taka skrzynka bonusowa na menu głównym tej gry. I tam dostajemy, nie wiem, kasę chyba, albo może coś jeszcze, taki nie wiem, jakiś, no, że codziennie coś dostajemy. Nie wiem jak to nazwać. No ale dobra. 38. Dobra. Teraz co chcieliśmy sobie ulepszyć? Aha, tego, dobrze. Więc ulepszamy sobie to. I tutaj, jak mamy już na maksa, pojawia nam się takie coś. Coś takie, to jest taka mini super umiejętność, tak mi się zdaje. Że jak zaprezentuję ją za chwilę. No poczekajcie, to będzie następna runda. Że te mini, że to wytwarza takie, jakby jego super umiejętność. To tylko jest z niektórych, nie we wszystkich, a więc <laughs> nie ma tak dobrze, no ale w niektórych jest, nie, czekajcie, jest jak się ulepszy tego na takie coś, maksa, że tam masz takie pioruny ci wyskakują i niszczą tam trochę, albo jak się ulepszy maga na ognistego maga, to wtedy taki feniks lata. O kurcze. Dobra. O, jak super. Dobra, i teraz użyjemy tą mini super, a więc patrzcie na tego gościa. Tak jak widzicie, tworzy nam się taki tornado i to w tym tornadzie rzuca takimi ostrzami, shurikenami, co to jest, nie wiem. No ale dobra, jeszcze 10 rund zostało, to jest taka mini super umiejętność. Ale dobra, już mamy kasę na super małpę, a więc położymy ją sobie tutaj, myślę, bo tutaj będzie najlepiej. Dobra. No i możemy jeszcze raz użyć, bo to się nawet szybko odnawia. Bo jeszcze jest w tym dziale przeciwlotniczym, czy to co jest, w tym Mortar Tower, czy jak to się nazywa. Fajne takie bomby atomowe, takie spadają z nieba i to dużo zabiera nawet. Jest jak się ulepszy super małpę na takiego robota, co to jest? To też jest takie, że połowę przeciwników zjada. Nie zjada, tylko zabija. Nie no, w okręgu jego to chyba zabija tych wszystkich przeciwników. No może nie, zadaje 1000 damage'a, o.
Widzicie, mamy tutaj już trudniejszy trochę. Kurde, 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 ale dobra, damy radę, damy radę. Dobra, nie damy rady, nie damy rady. Kurde. Dobra, nieźle, nieźle, nieźle. Ktoś tu strzela na boki normalnie, dobra. Co to sobie użyjemy sobie super umiejętności. Weźmy sobie może to, dobra, teraz będzie lepiej, bo teraz trafia w to tak równiutko, a nie, że wiesz, na boki się rozlatuje i w ogóle trochę nieogarnięte. Dobra, więc my maga sobie dalej ulepszamy. Ale już 7 minut nagrywania, a która jest runda? Wiecie co? Nie. To chyba... Na ile partów? Może na trzeci. Myślę, że zrobimy jeszcze trzeci part taki. I tam będą, wiesz, takie, tak już na luzie, że my będziemy mieć dużo czasu, żeby na te ulepszenia poświęcić czas. No i dobra. Użyjemy tej super umiejętności. Jak widzicie, nawet to zadaje, no ale nie aż takie super obrażenia. No ale dobra, jak widzicie, ma teraz lasery w gałach. Co to tamkolwiek jest, nie wiem, nie znam się. I pewnie nie będę się znał. Cóż tu mamy, to mamy. A nie, jeszcze ten dobra. Teraz zbieramy, jak widzicie, no ta super małpa jest super. <laughs> No, bo nie no, patrzcie, nawet jeszcze tutaj nam nie doszło. O, myślę, że te dojdą, bo... Dobra, ulepszyliśmy tutaj naszego maga, chociaż nie dają mu... O, jak widzicie, o, mamy mini bossa z Zeppelin, czy tam ten balon, czy tam poduszkowiec. Tak, poduszkowiec? Się zdaje. Poduszkowiec, no. No i dobra. No i to jest taki mini boss, są jeszcze takie duże poduszkowce, co zadają duże obrażenia. Nie obrażenia, tylko zadają duże... No, że są wytrzymalsze, o, są wytrzymalsze. I co duże, są jeszcze taki jeden boss, taki wielki, taki czarny, taki z czachą, który jest na serio silny, no ale wytrzymały, ale jak wiesz, masz super armię, wiesz, super małpy wszędzie poustawiane, to nie powinno ci z nim tak źle pójść. Dobra, są super umiejętności.
Myślę, że tą rundę skończymy i będziemy... Ja już się kończy. Będziemy kończyć, więc dobra. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się w następnym odcinku, w którym będą prezentacja ulepszeń i no wszystkiego. Jak widzicie, mam 5000 kasy, co wydamy chyba na tą super małpę. No i dobra, siema na rapa. Cześć!